Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam komputer, który udało mi się złożyć za 200 zł. Oczywiście musicie mi wybaczyć to, że kable w obudowie są troszeczkę porozwalane i w ogóle trochę bardzo porozwalane i drugi dysk nie jest ułożony tak jak powinien. No ale po prostu będę zmieniał obudowę, to jest taki wstęp, od razu Was po prostu uprzedzam o tym, że wszystko nie jest poukładane, wszystko jest zrobione tak troszeczkę byle jak w obudowie, ale obudowa będzie po prostu zmieniana na większą, no bo ta jest za malutka, po prostu wziąłem pierwszą, jaką miałem pod ręką. No. Jak możecie też zobaczyć, są już lampeczki, jest świąteczny klimat, więc ja Wam teraz pokazuję wszystkie podzespoły i komputerek. No i o tym mówiłem, o tym całym syfie. Nie zwracajcie na to uwagi, no bo tak jak mówię, będę wymieniał obudowę i może nawet kiedyś będzie z tego film. No nie, dobra, nie będzie, <laughs> bo to będzie nudne. No ale tak, też jest karta graficzna trochę brudna. Ogólnie to miałem pierwszą część filmu. Dobra, jestem już po krótkiej przerwie. Więc tak, tak jak mówiłem, nie zwracajcie uwagi na kurz, bo to wszystko będzie zmieniane, czyszczone gdzieś dopiero za jakieś 3-4 dni. No i teraz tak, mamy tutaj dwa dyski. Zaraz Wam pokażę też oczywiście części, za ile możecie kupić, żeby nie było. Mam tutaj dwa dyski, jeden dysk Toshiba i drugi dysk ten, jakiś tam no name. Chińczyk zwykły. Oczywiście dyski mają po 250 GB pamięci. Kartę graficzną bodajże GeForce GT 430 1 GB, tak, coś takiego. Mamy tutaj płytę główną od Gigabyte'a. Mam nadzieję, że będzie widać. Podłączę jeszcze troszeczkę lampę bliżej. Od Gigabyte'a zrobię zooma. GA G31M ESC2C. Jest to oczywiście socket 775 na złączu DDR2. Na złączu DDR2. Mamy tutaj dwie kości RAMu. Na DDR2 4 GB łącznie w dwóch kościach. Bym tutaj włożył 8, no ale niestety nie mam takiej pojemności. I teraz tak, jeszcze, zanim przejdziemy do wszystkiego. Miałem nagrany odcinek, jak go składaliśmy, no ale niestety film mi się usunął przypadkiem, przez moją głupotę. No ale nie wracając już do tego tematu, tylko prowadząc dalej materiał. Mamy tutaj wszystko pokazane, mamy tutaj procesor Q6600. Bardzo dobry procesor swego czasu. Jest dzisiaj bardzo tani, kiedyś był bardzo drogi. Zasilacz, jakaś pewnie czarna lista, chociaż w sumie nie sprawdzałem. Chieftec 400 watów, nie wiem jak to się wymawia, zapomniałem, ktoś mi pisał w komentarzach, no ale mniejsza z tym. Obudowę Wam już nawet pokażę, tylko wstanę, odłożę klawiaturę.
Taka tam zwykła obudowa. Oczywiście będę wymieniał. Mamy tutaj napęd DVD. Tak jak mówiłem, to wszystko przejdzie do innej budki. Porobimy sobie dzisiaj też troszeczkę testów z tego komputera, no ale teraz Wam pokażę, po ile chodzą takie parametry i takie części. Teraz tak. Możemy na OLX-ie spokojnie kupić sobie kartę graficzną 1 gigabajtową Gigabyte'a GT430 za 70 zł. Oczywiście wszystko to zmieściło się w kwocie 200 zł. Wszystko obliczyłem sobie nawet takim kalkulatorkiem. Nawet nie widać, spoko, fajnie. O, teraz jest lepiej. Taki kalkulatorek zwykły z Chińczyka. No i teraz tak. Udało mi się też nabyć dyski 250 gigabajtowe. Oczywiście to jest tylko na pokaz, bo to są najtańsze części, jakie możecie sobie kupić. Wysyłki też nie wchodzą w grę, ja ich nie liczyłem, bo to by było wiadomo więcej. Po 10 zł za jeden dysk, my liczymy dwa, no bo wziąłem dwa. Chociaż ktoś może wziąć jeden, no to wyjdzie 190 zł. No i teraz tak, zasilacz. Zasilacz to oczywiście jakaś tam czarna lista, PowerTech 400 W, watów, wat, o, czy 25 zł. Wszystko możecie sobie obliczyć. Procesorek Intel Core Quad 2 Q6600. Otaktowanie rdzenia 2,40 Hz, 15 zł. No, tak jak mówiłem, bardzo tanio dzisiaj chodzą, kiedyś były droższe. COVID obniżył cenę wszystkiego. No i teraz tak, płyta główna Gigabyte GA G33 MS2 plus procesor. No procesora tutaj nie liczymy, to jakiś tam pewnie padaka jest tutaj, no bo gościu też nie wie, bo czytałem to ogłoszenie. No to 65 zł wliczamy w zestaw, plus 4 GB pamięci RAM na DDR2. W naszym komputerze są załączone 800 MHz pamięci RAMu marki Hynix. I jeszcze... No i obudowa. Obudowa z napędem DVD. No jak możecie zobaczyć, kupicie sobie za 5 zeta. 5 zeta. No więc to jest taka symboliczna cena, nawet ludzie oddają za darmo. No ale żeby spełnić te 200 równe złotych, tylko po to to dodałem. Teraz możemy sobie w sumie przejść do testów takiego komputerka. No bo tak jak mówię, komputer jest tani, za 200 zł, żeby poskładać taki komputer, no to naprawdę do grania takich lekkich gierek jest spoko. Jeszcze Wam pokażę jego specyfikację, żeby nie było. Procesor Q6600 niepodkręcany. Oczywiście lampeczki też muszą być w tle. Windows 7 zainstalowałem. No i teraz tak, mamy tutaj jeszcze sterowniki, oczywiście już Wam przybliżam. Od GeForce'a GT430. No i teraz przejdziemy sobie do gierek. Przygotowałem kilka fajnych gier, myślę, że Wam się spodobają. Na pierwszy ogień poszło GTA San Andreas, ustawienia najwyższe. Wszystko jest git. Naprawdę bardzo płynnie chodzi gierka. Ogólnie San Andreas swego czasu też było zarąbistą grą i jest w sumie dalej.
Można sobie fajnie pograć, naprawdę. Jakiś frajer tu biega. Patrz, nie zabiję go. O, padł. No więc, tak jak mówię, GTA San Andreas zarąbiście chodzi na takiej konfiguracji. Nawet możemy się przejechać samochodem, żeby zobaczyć, czy nie ma żadnych ładowań mapy. Chociaż gierka jest w sumie stara i musi zawsze chodzić na takim pececie dobrze. Wszystko jest git. Mapa jest załadowana. Nic się nie tnie. Więc w sumie to możemy przejść do kolejnej gry. Oczywiście też wracając do komputera, wiem, że można było złożyć lepsze jednostki w takiej cenie, no ale ja wolałem postawić na socket 775. Ogólnie go polecam, dlatego że mam z nim dobre wspomnienia, więc no każdy co lubi, to lubi. Ja wam pokazuję to, co mi się udało po prostu stworzyć za taką cenę i za takie pieniądze. I takie części. Dobra, kolejną grą będzie CSGO. Ustawienia, jak widać, mamy wszystko na wysokich. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie, chociaż nie wiem. No, spróbujmy sobie odpalić cokolwiek. Na przykład takiego Shardusta. No jak to się załaduje, to wam pokażę wszystko. Dobra, CS nam się uruchomił. Gierka chodzi na wysokich płynnie. Wszystko w sumie jest git, tylko jakość psuje, od razu wam mówię, telefon. No dobra, fajnie, bot mnie zabił, nieważne. Bardziej się skupiam na filmie. Ja od razu też mówię, że gierki te instalowałem 3 dni, komputer też musiałem zamówić części i w ogóle, więc to troszeczkę zeszło. Więc fajnie by było, gdybyście to docenili, zostawili łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No ale to zależy od was. I też was zapraszam na moją stronę na Facebooku. No więc tak jak też możecie zobaczyć, komputery warto takie też składać sobie do pogrania czy coś. Fajnie jest sobie tak powspominać stare czasy. Okej, nieważne. Gierka chodzi naprawdę płynnie, da się spoko grać. Tylko ja jestem trochę botem, gorszym od tych botów. Ale to jest nieważne. Rzadko gram w tą gierkę. No i teraz możemy przejść w sumie do kolejnej gry, skoro widać, że wszystko w CS-ie jest git. Dobra, więc do kolejnej gierki i zobaczymy, co teraz nam się uda uruchomić na tym komputerku. Dobra, kolejną grą, jaką nam się udało uruchomić, oczywiście ustawienia niskie dałem, to jest Farming Simulator 19. Gierka spoko. Ogólnie chyba też wszystko będzie działało, zaraz się okaże. No, kultywator się nam zbagował. Z obciążnikiem. Wszystko jest git. Działa w pierwszej, jak i w innej osobie przełączanie, szybkie też działa. No, spróbujmy się gdzieś przejechać. No, nie kombajnem, spróbujmy tym.
Dobra, zobaczmy tak szybciej, po prostu czy mapa się nie renderuje. Wszystko jest git, ugniatanie zboża działa. Może troszeczkę jak jesteśmy w zbożu, to może jest taki minimalny spadek FPS-ów o takie 5, o teraz jest już git. Grać się gra, da się grać. Pomotałem. Ogólnie też dużo pracy naprawdę w to włożyłem i internetu, żeby to wszystko pobrać, no ale grać się da. Naprawdę spoko się gra. Odcinek taki chcieliście, więc postanowiłem nagrać. Wszystko jest git. Farming działa, więc spokojnie na takim komputerku można sobie zagrać w farminga. Dobra, więc zobaczmy, co pójdzie nam jeszcze na tym komputerze, no bo naprawdę on mnie jak na razie zaskakuje. Jak za 200 zł taki komputer można poskładać, to za 300 nie wiadomo, co można poskładać. No może jakąś i trójkę, może jakieś już nawet Ryzena trójkę, no zobaczymy. Może nawet pojawi się kiedyś taki odcinek. Chociaż podejrzewam, że niedługo będą odcinki jak na razie z OLX-a i z komputerów, i jeden będzie komputer ze śmietnika, no bo wpadł mi taki w ręce, dlatego coś takiego będzie. No więc jak widzicie, farming działa, więc przełączamy się teraz na kolejną gierkę. Dobra, kolejną grą, którą nam się myślę, że uda uruchomić, bo jak na razie się włączyło wszystko, to zobaczmy, czy gra będzie grywalna. To będzie Rocket Lague, nie wiem jak to tam się wymawia, ale to będzie po prostu Rocket i spróbujemy sobie coś zagrać. Jak na razie w lobby wszystko jest płynne i zobaczmy, jak to po prostu będzie. Jak na razie wszystko jest git. Oczywiście to dalej ten sam komputer, żeby nie było. O, czy obudowa jest dalej ta sama zrąbana. No. Dobra, więc możecie sobie zobaczyć, że gierka jak na razie niby jest płynna. O, można sobie zobaczyć. Gramy na ustawieniach średnich i wszystko jest git jak na razie. Można sobie pooglądać, ja teraz chwilkę nie będę się odzywał i po prostu zobaczcie, jak to się po prostu gra. Przyjemnie. Jak na komputer za 200 zł. To nie ma co dużo wymagać tak naprawdę. Dobra, w sumie to przejdźmy do kolejnej gry, no bo jak widać w tej gierce wszystko jest git, nie ma żadnych lagów, ścinek, ustawienia średnie, wszystko jest git. Dlatego zmieniamy gierkę na inną i zobaczymy, co jeszcze nam się uda uruchomić. Dobra, kolejną grą jest MudRunner, jest to nawet nowoczesna i nowa, świeża gra. Oczywiście niedawno była na Epiku do odebrania za darmo, może ktoś zdążył, może ktoś wie, o co chodzi. Gierka jest troszeczkę wymagająca pod względem graficznym, ale jak widać wszystko jest ładnie, nie jest brzydka jakaś ta grafika mocno, wszystko jest na najwyższych ustawieniach, więc jeżeli byśmy tu dali średnie, to wydaje mi się, że byłoby jeszcze lepiej, ale gra jest przyjemna, no da się grać po prostu. Oczywiście dalej przypominam, że to jest komputer za 200 zł.
Jeżeli ktoś dobrze poszukał, to okazyjnie może by go nawet złożył, może, powtarzam, za 100 zł. Ale to naprawdę musielibyście szukać jakieś miesiące. No bo to teraz za 200 zł to są po prostu takie normalne, aukcyjne ceny. Ja wam chwilkę też pokażę z grania, z tego gameplaya, jak to idzie w tej gierce. Naprawdę fajnie. Jeszcze po tej gierce spróbujemy coś potestować. No nie wiem, no może jeszcze Euro Trucka. No zobaczymy, co po prostu dam radę na tym odpalić. Bo jak możecie zauważyć, no ModRunner chodzi zarąbiście, według mnie. Jak na ten komputer, więc dobra, przechodzimy w sumie do kolejnej gierki, nie ma co przedłużać, no bo to jest tylko film testowy i pokazujący wam, że za 200 zł da się złożyć prawdziwy i fajny komputerek. I na pewno w przeglądaniu internetu też zasługuje ten komputer na ocenę 5. Więc przechodzimy do kolejnej gierki. W międzyczasie, kiedy ładuje nam się gierka, pokażę wam jeszcze tył komputera. Mamy tutaj na karcie graficznej złącze HDMI, złącze DVI i... Nie, sorry. HDMI, VGA i DVI. Tak by to było. Złącza oczywiście karty dźwiękowej, dwa złącza USB, jeden port LAN. Tutaj znowu dwa złącza USB, jeden port do karty graficznej, złącze na VGA, złącze drukarkowe, takie starodawne jeszcze, tutaj to w sumie nie wiem, co to za złącze. I tutaj mamy złącza PS2. I to w sumie było tyle z tyłu komputera i jak możecie zauważyć, uruchomił nam już się Euro Truck, więc zarąbiście. Gierka, no ustawienia średnie. Nie wygląda jakoś mega super, ale spróbujmy się przejechać. No, jest płynnie. Jest naprawdę bardzo płynnie jak na razie. Wszystko w sumie jest git. Nie ma na co narzekać, po prostu takie spoko gierki, nawet niektóre nowoczesne tytuły gier uruchomicie na tym komputerze. Więc jak za 200 zł ten komputer naprawdę jest fajny. Jak zmienię obudowę, to prawdopodobnie ten komputer będzie na sprzedanie na OLX-ie. Za może troszeczkę, nie wiem, w podobnej cenie, no ale ogólnie komputerek jest bardzo fajny, wszystko jest git. Nic się nie tnie, wszystko chodzi płynnie. Grafika nie jest jeszcze taka zła. Ustawienia są średnie, dlatego że po prostu na wysokich, no było git, ale były lekkie ścinki. A tutaj po prostu wszystko jest płynnie i bardzo fajnie grywalne i widoczne. Dlatego polecam wam też zagrać na takim komputerze w taką gierkę typu Euro Truck, bo to jest Euro Truck 2, czyli Euro Truck na przykład 1 też spokojnie sobie da radę. Więc zmieniamy gierkę. No i też oczywiście wspomnę, że telefon troszeczkę psuje grafikę, nie pokazuje tego, co widać na monitorze. I monitor też jest troszeczkę słabszy, no ale myślę, że do tego komputera pasuje. Więc zmieniamy teraz gierkę na kolejną.
Oczywiście też wam wspomnę, że teraz uruchamiamy The Foresta, ale mniejsza z tym. Wspomnę wam o tym, że nie sprawdzam FPS-ów, tylko po prostu robię to wszystko na czuja. I po prostu jeżeli według mnie gra jest grywalna, no to ja wam mówię to tak jak jest, naprawdę. I teraz uruchamiamy The Foresta, zobaczymy, czy się uruchomi i zaraz zobaczymy, jak to śmiga. Dobra, mamy The Foresta, ustawienia średnie. Jak na razie wszystko jest nawet płynne, wszystko jest git. Grafika też nie jest jakoś mega najgorsza. No sami sobie ocencie, ja wam mówię tak jak ja to widzę. I wy możecie sobie to ocenić. Wszystko jak na razie jest git, mapa jest wczytana, nie ma żadnych renderujących się klocków, wszystko śmiga, chodzi płynnie. Nawet wam chwilkę pokażę, jak się biega w tej gierce, wszystko jest git. Naprawdę wszystko jest fajne. I dalej przypominam, że to komputer za 200 zł, więc nie ma co od niego wymagać, nawet jeżeli nie będzie chciał nam uradzić takiej gry. A to, że już uradził, to już jest dla niego szacunek i plus. Oczywiście wszystkie gry możemy na nim prawie uruchomić, takie, wiecie, takie rozsądne gry i pod rozsądnymi ustawieniami, dlatego testujemy tylko takie gry. No ale na koniec jeszcze zostawimy sobie taką petardkę i spróbujemy uruchomić na niej taką fajną gierkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No więc to w sumie możemy już przechodzić do kolejnej gry, bo nie ma co tracić czasu, bo to nie ma być żaden gameplay, tylko pokazanie wam, że wszystko jest ok i że wszystko świetnie, fajnie działa. Więc przechodzimy do kolejnej gierki. No, niektórzy już mogą się domyślać, co to jest za gra, no ale zanim jeszcze się nie załadowała, to jeszcze wam wspomnę o tym, że prawdopodobnie w tym tygodniu też będzie bonusowy odcinek, czyli taki typu zapchaj dziurę, taki jak był w poprzednim tygodniu. Dlatego i dlaczego wam to mówię? No bo po prostu obiecałem wam odcinek o Dellu, komputerze na stronie facebookowej i prawdopodobnie ten odcinek na pewno będzie i będzie prawdopodobnie przed jeszcze tym odcinkiem, chociaż może już po. No nie wiem, po prostu mam jeszcze dwa odcinki nagrane, trochę takie gówniane, dlatego myślę nagrać dwa fajne odcinki w tym tygodniu i zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu. Zobaczymy po prostu wszystko, jak wyjdzie. No prawdopodobnie w tym tygodniu będą 4 odcinki. Dwa gówniane i dwa fajne. Albo nawet 3 fajne. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu nie wiem, kiedy to będę wstawiał. No bo jak wiecie, no trochę mam dużo roboty, ale też nagrałem parę odcinków sobie na zapas. No i jeden jest trochę taki nudny i nie wiem, czy go wstawiać. Ale jeżeli jest wstawiony, no to już prawdopodobnie przed tym odcinkiem na pewno. To już jest pewne, 100%. Dobra, i zobaczmy, jak teraz nam chodzi gierka. Dobra, ustawienia dałem sobie mniej więcej na średnie. I no, ładuje się mapa, no to wiecie, chwilkę trzeba dać. To jednak Minecraft, gierka trochę bardziej wymagająca.
Gra się też nawet w miarę płynnie. Lasy wszystko czyta. Może czasami jest jeszcze, bo tu wiecie, mapa się ładuje, tak jak mówię. Ale Minecraft chodzi według mnie bez żadnych zarzutów, da się spokojnie grać. Jeżeli mapka by się załadowała, to wszystko by było git. Więc zawsze po uruchomieniu trzeba poczekać jakieś pewnie parę sekund w Minecrafcie. Nie no, według mnie to się bardzo fajnie gra w Minecrafta na takich ustawieniach. Ja wam polecam. Dobra, no i w sumie to Minecrafta by było na tyle. Wszystko działa, można sobie zauważyć. Więc przechodzimy w sumie do kolejnej gierki, bo tak jak mówię, to nie jest gameplay. No więc sprawdzimy sobie kolejną gierkę, jak to wyjdzie. Grafika też w sumie jest zła, trzeba zaznaczyć. Dobra, stwierdziłem, że zanim jeszcze uruchomimy najlepszą grę, to uruchomimy legendarną gierkę, która niszczyła wszystkie nasze komputery ze śmietnika. I zobaczmy, jak to się gra. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż na poprzednich komputerach, no bo jednak to wiecie. Jednak tu jest wszystko troszeczkę lepsze niż w tamtych pecetach. Dobra, więc ja się na chwilkę wyciszam i zobaczmy, jak to wygląda. Wszystko oczywiście jest na ustawieniach fabrycznych, no bo niestety tutaj ustawień się nie da zmienić. Jak na razie powiem wam, że wszystko jest zarąbiście. Nie ma jakichś ścinek, lagów. Wszystko jest tak, jak powinno być. Oj, przy włączaniu turba jest takie minimalne ścięcie, ale to chyba normalne, bo to jest gra z płyty. Nie wiem, no według mnie jest to grywalne i jest wszystko git. Nie ma co się za bardzo rozczulać. Dobra, przechodzimy do kolejnej gry, bo to jest po prostu gówniana gierka. Ale warto czasami też takie starsze gierki sobie odpalić. Dobra, no i tą najlepszą bonusową grą jest to, że uruchomiliśmy tutaj w ogóle GTA 5. GTA uruchomiliśmy troszeczkę mniejszej rozdzielczości, no ale jak na razie chodzenie, strzelanie do ludzi jest bardzo płynne i zarąbiste. Przejedźmy się w sumie samochodem, zobaczmy, jak to wyjdzie. Szczerze nie spodziewałem się, że na tym pójdzie GTA 5, ale no jak widać działa. To działa. Więc Q6600 ma moc. Chociaż moglibyśmy tutaj włożyć Q8300. No ale ten też nie jest zły. Q6600 według mnie i tak jest lepszy, był lepszy i <laughs> będzie lepszy, dlatego że ma troszeczkę, mam do niego taki sentyment, ze względu na to, że sam kiedyś taki komputer posiadałem. Gierka jest płynna, wszystko jest git, po prostu pod odpowiednimi i rozsądnymi ustawieniami, no bo wiadomo, nie będzie to wszystko na ultra i full. Wszystko jest git, można sobie spokojnie cieszyć się grą, przechodzić grę. Znam ludzi, którzy przechodzili gierki w 10 FPS-ach, takie GTA, no a tutaj spokojnie mamy takie 40, 50 nawet. Naprawdę wszystko jest bardzo płynne. Chwilkę wam to ponagrywam, żebyście po prostu nie mieli żadnych wątpliwości, że wiecie, że ja was oszukuję czy coś. Po prostu sobie popatrzcie. Nawet wam pokażę ten komputer, tylko uruchomię lampę na chwilę.
Że to jest dalej ten komputer, żeby nie było. To jest cały czas ten sam komputer. Dalej ten sam niepoukładany, brudny komputer, który udało mi się poskładać. Tak jak mówię, pod odpowiednią konfiguracją da się naprawdę fajnie bawić i grać. Sami sobie ocencie, no naprawdę jest git. Podejrzewam, że gdybyśmy ustawili no, pełny ekran, no bo to nie jest pełny, no to byłoby podobnie. No nie wiem, no po prostu tego nie testowałem. Tak nam ustawiła i proponowała gra, dlatego tak proponuję. No to po prostu tak wam pokazuję, więc jeżeli wam się to podobało, no to wiecie co robić. Więc w sumie moglibyśmy kończyć ten odcinek, no bo gierki potestowaliśmy. Wiadomo, że nawet GTA 5 poszło na tym. Fortnite'a jeszcze moglibyśmy potestować, no ale już powiedzmy, że mi się nie chce, no bo to troszeczkę długo nagrywałem ten łączny film. Więc jeżeli wam się to podobało, no to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na kanale, wbijajcie na Facebooka, na stronkę, którą tam utworzyłem. No i to w sumie by było na tyle. No wiecie co robić, jeżeli wam się podobało, no to wiecie co robić. No więc piszcie też komentarze, porady, czy wam taki komputer się podobał, czy taka konfiguracja według was jest git, czy mogła być lepsza. Wiem, że mogła być lepsza, no ale piszcie po prostu, co mogłem włożyć zamiast czegoś. No więc jeżeli wam się podobało, to wiecie co robić, więc cześć, do kolejnego odcinka, siema.